Nie. Pojechałem, ta baba teraz nie ma materiału, co będę robił? A z czego ja mam żyć? Słucham. O której? Do soboty, kasa i koniec. Trzeźwiutki, do soboty. Ja będę u Gawronki o szóstej. Będę o szóstej u Gawronki, pasuje? Panie Janku! Halo!
Rozłączył się. Weź no zadzwoń jeszcze raz.
No po chuj, on sam zadzwonił, ja zadzwonił. Tata se zepsuł. Roboty to ja mam w chuj na chęci, kurwa, nic nie chcę zobaczyć.
Ty, a może ja z tobą pojadę na tą robotę?
Andrzejku, on nie chce obcych ludzi, to o to chodzi.
On mnie już, kurwa, nauczyciel ile razy mnie już widział, ja pierdolę. Jaki ja tam obcy mogę być dla niego?
Będzie pierdolił na jakichś warunkach, jak zrobił.